Dzień dobry. To kolejny materiał dzisiaj, materiał oparty na, właściwie będący komentarzem do, do filmu, który, do którego link macie pod, w opisie do tego materiału. To dotyczy srebra, dotyczy problemów, które srebro może mieć w tej chwili i jest to związane z sytuacją polityczną. Oczywiście ja wiem, że w tej chwili srebro praktycznie zwiększyło swoją cenę o sto procent, no bo całkiem jeszcze niedawno było po piętnaście dolarów, w tym momencie jest powyżej trzydziestu, to już jest ponad sto procent wzrost. Mówienie w tym momencie, że srebro będzie spadać, być może jest dziwne. Z drugiej strony mówienie o tym, że na srebrze się zarabia, też jest dziwne, tak samo dziwne, dlatego że srebro zasadniczo w Polsce było kupowane w dwóch momentach, w dużych ilościach. Pierwszy moment to było wtedy, kiedy mniej więcej było po sto czterdzieści złotych, więc tutaj nie ma mowy o żadnych zyskach. Nawet jeżeli ktoś kupił jeszcze trochę taniej, czyli w okolicach stu trzydziestu, to dalej nie ma mowy o żadnych zyskach, dlatego że w tym okresie była bardzo wysoka inflacja, inflacja, która teoretycznie była około trzydziestoprocentowa, praktycznie mój koszyk, mój prywatny koszyk zwiększył swoją cenę o ponad pięćdziesiąt procent. Więc ci ludzie, którzy kupili srebro w czasie ostatniego runu na srebro tutaj w Polsce, cały czas są w plecy. Ludzie, którzy kupili srebro wtedy, wtedy, kiedy też wszyscy kupowali to srebro, czyli wtedy jak średnia cena była mniej więcej czterdzieści, powiedzmy pięć dolarów, może czterdzieści dwa dolary za uncję. No ale od tamtego czasu minęło te siedemnaście czy osiemnaście lat, więc biorąc inflacja w tamtym okresie to już jest pewnie ponad stuprocentowa, ta realna inflacja, więc ci ludzie też jeszcze są, są stratni, jeszcze bardzo długo będą stratni, a, a możliwe, że nigdy nie odzyskają tego, co zainwestowali, tej siły nabywczej, którą zainwestowali w tamto srebro. No więc, więc te wszystkie hura, haha, no to jest takie, takie dziwne, taki grupowy onanizm stakerów. No, fajnie, że poszło. Rzeczywiście, jeżeli ktoś kupuje w sposób logiczny i w sposób taki, zabrakuje mi słowa, rozsądny, o, w sposób rozsądny, czyli cały czas tam sobie kupuje co, co, co tydzień jedną uncję i robi to przez ostatnie, powiedzmy, dziesięć lat, no to on ma zyski, rzeczywiście, ale takich ludzi jest mniejszość. Większość kupuje metale szlachetne kiedy, wtedy, kiedy są drogie, bo liczy na to, że one pójdą do góry, a jak już są drogie, to z reguły one już nie idą do góry, tylko zostają na tym poziomie albo z niego spadają, no i wtedy dzieje się to, co jest. Dlatego dla całego rynku globalnie zysków na srebrze nie ma.
I to zarówno dla tych, którzy kupowali podczas ostatniej hossy, jak i dla tych, którzy kupowali podczas hossy z no, tych piętnaście lat temu, tak, piętnaście czy więcej, siedemnaście lat temu, siedemnaście czy osiemnaście lat temu. Oni cały czas są stratni, przynajmniej spadek siły nabywczej złotówki spowodowany inflacją. Jak będziecie mogli zobaczyć na, na filmie, który prezentuję, politycy zarzynają elektromobilność, politycy generalnie doprowadzają do, do sytuacji, w której branża będzie upadać, branża motoryzacyjna. Będzie to powodowało, że branża odwróci się od elektryków i skieruje się w stronę diesla. Czyli jest dokładnie odwrotnie niż politycy wam mawiali wcześniej. W tym momencie okazuje się, że cła w Stanach Zjednoczonych na elektryki rosną o sto procent. W Europie ma się to stać w pierwszej połowie czerwca, też, też mają takie cła wzrosnąć. Z tego, co powołując się na to, co mówił, mówi człowiek w materiale, który, twórca w materiale, który Wam prezentuję, nie ma produkcji elektryków bez Chin, czyli nie można sobie poradzić w przemyśle motoryzacyjnym bez współpracy z Chinami. No dlatego ten, kto inwestuje w srebro w nadziei, że rynek samochodów elektrycznych będzie pompował ceny tego surowca, no to, to musi zmienić swoje nastawienie, bo jeżeli wejdą te przepisy, no to raczej ten segment rynku samochodowego będzie w odwrocie. No jak widzicie, no, politycy zabijają gospodarkę na wszystkie możliwe sposoby, niszczą szczególnie, szczególnie polską gospodarkę właśnie takimi um, działaniami. Myślę, że to jest dobry moment na to, żeby sobie to uświadomić, bo, bo macie wybory niedługo i należałoby rozliczyć wszystkich tych, którzy głosują tak, żeby niszczyć polskie górnictwo, niszczyć polski przemysł, niszczyć polskie rolnictwo. To, no to powinniście im po prostu podziękować za to, znaczy podziękować za współpracę. Głosować na innych, na tych, którzy albo tego nie robili i nie wiadomo co zrobią, albo, albo takich, którzy głosowali po prostu przeciwko tym, tym, temu całemu Zielonemu Ładowi, który właściwie jest jedną wielką farsą i co do którego widać, że jeżeli wyjdzie w, wyjdzie w życie, to jest po to, żeby uderzać w Polskę, a, a promować, promować przemysł niemiecki. To nie wiem, czy, czy ja chcę w tym uczestniczyć. Tak? Czy ja chcę, żeby moi politycy, politycy, którzy są wybrani przeze mnie na jakieś stanowiska, albo na których ja głosuję, bo ja ich generalnie nie wybieram, ja tylko głosuję na nich, wybierają, wybiera ich ogół, ale nie wiem, czy oni są, czy oni powinni reprezentować mnie, bo, bo najwyraźniej oni tego, tego nie robią. Najwyraźniej oni reprezentują czyjąś inną rację stanu, a nie rację stanu Polaków czy, czy, czy rację polskich przedsiębiorców.